Witam z tej strony Dusiciela. Dzisiaj zagramy sobie w sekretny poziom, który znajduje się w Octodadzie. Jest to na mapie akwarium, na poziomie akwarium, no. Okej, mogę to pominąć?
Ooh, take a look at that.
Chyba nie, więc poczekam.
Check out that gift shop.
Honey, are you all right? What has got you so spooked?
Nie. Dobra, pomiń mnie to.
<sighs> Okay, I'll just...
O, mogę jednak.
Don't you just love marine life?
Dobra, także masz yy, kopa w łeb, dziecko.
Mom, these fish aren't in the army.
Something smells fishy.
Teraz
You always say that.
muszę przemknąć przez nich tak, żeby wejść do toileta, tylko nie do damskiej, do męskiej. I
Oh, when am I gonna learn not to trust free sushi?
znaleźć jakiegoś toileta, który jest otwarty. Dokładnie tak, do tego. Zamacz, zanurzamy tutaj nogę w toilecie.
Oh, my whole day is going down the tubes.
Tak. I spłukujemy się. Tak. Nie wiem, co się stało. Powinniśmy się przenieść na nowy poziom, który jest tutaj. Mamy go. Okej. Idziemy. Sekretny poziom. Tak. I na tym polega ten poziom. Musimy... Mamy taką kamerę dwa D. Musimy sobie tutaj przechodzić dalej. Także będzie ciekawie. Nie będzie to jakiś długi odcinek, bo chociaż nie wiem, ile mi zajmie przechodzenie tego. Ale spróbujemy. Dobra. Idziemy. Przed siebie. Speedruna robimy. O shit, co ja żem zrobił? Nie no. Typie. Jeszcze raz trzeba windę. Klikaj windę. Git. No, że tak bym speedrunował, że już spadłem. Okej. Okej. Co teraz? Dobra, idziemy. Szybko, szybko, szybko. Yy, mogę, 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 nie mogę, tak. Nie. Dobra, idźmy tu. Może się uda. Okej, ale mnie wywaliło.
To jest drabina. O fuck, ja już tam widzę, co tam się dzieje. Przecież to jest niemożliwe. No kurde. Ale... Mógłbym tam... Nie no. To jest niemożliwe. Dobra. Teraz żebym to zrobił dobrze. Ale was chyba powaliło z tym poziomem. Konkretnie was powaliło. Aha. O, shit. Yeah. Dobrze jest. Nie jest. O, fuck. Dobra. Nie świruj Murana. Nie wiem, czemu to powiedziałem. Skupiamy się. O, shit. Nie skupiamy się. Idziesz. Dalej. O Boże. O mój Boże. Nie. Nie. Złap się. E! Dobra. Patrz, do, dosięgnę. Do, dosięgnę. Tak. O mój Boże. Nie! Aha, dobra. Idziemy tu. Na pewno nas wywali. Wow. Dobra. Nie jest to ciężki poziom. Jakoś. Może jednak trochę będzie ciężki. Bo tu jest kiwająca się drabina, która nie wygląda, która nie jest ani trochę stabilna. Ty exit? Już przyszedłem? Czyś tą drabinę tylko, ale to koniec? Łatwy ten poziom. Kurde. No! Ale ja tego nie zrobię przecież. To się da w ogóle zrobić? Dobra. O Boże. To jest niemożliwe. Dobra. Stań na to. Robimy po prostu tak. Robimy hop, hop. To jednak nie robimy hop, hop, ale robimy teraz hop, hop.
Fuck! Tak dobrze było już. Dobra, patrzcie to. Teraz, teraz lecimy. No nie lecimy. Kurde! No to nie ma sensu. Kiedyś to zrobię, zobaczycie. Na przykład teraz. Było tak dobrze! Pierwszy raz się tak bardzo irytuję przy tej grze. Ale! Ale, ale, ale jednak nic. Jednak nadal się będę irytował. Ale! Ale znowu gówno mi z tego wyszło. Z tego skoku wiary. Dobra, już opanowałem tą drabinę. Dobrze! Krawaty zbieram. Jak już są, to sobie pozbieram, no. Okej, fajnie. No, przecież klikłem spację, idziemy. Koniec? Przeszedłem poziom? Przeszedłem. sześć minut dziesięć sekund. Także to nie był jakiś długi odcinek, ale jeszcze nam zostały dwa odcinki z Octodada, ponieważ będą jeszcze dwa bonusowe poziomy. Także widzimy się w filmikach. A na razie z wami żegnam. Cześć.